Gul, gul, gul.
Mój oficjalny sponsor. <laughs> Kiedyś. Siemanko, siemanko, jesteśmy dzisiaj na Silesia Ring. Jest 10 listopada, pierwsza runda The Race. Bierzemy udział w naszym BMW E46. Mam nadzieję, że uda nam się zdominować naszą klasę, czyli klasę do 3 litrów. Wszystkie samochody są świetne, nasz samochód jest przygotowany top. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, zostawiać komentarz i dzielić się waszymi opiniami na Instagramie. Wstaliśmy dzisiaj wcześniej, o godzinie 6. Z hotelu przyjechaliśmy bezpośrednio na obiekt. Na obiekcie od godziny 7 była rejestracja zawodników. Sprawdzaliśmy kombinezony, kaski, obuwie, rękawiczki. Później były sprawdzone samochody i od godziny 7:30 do 8:30 był egzamin oraz pierwszy wstępny briefing.
Kierowca bez przerwy.
Zdajemy egzamin na licencję.
Są zespoły, gdzie jest dwóch kierowców, tak? Także wiadomo, że czas ogólny będzie
Egzamin oczywiście zdany za pierwszym razem. Pakujemy się do samochodu i robimy pierwsze kółka treningowe. W tych sesjach treningowych można jeździć po dwie osoby, więc będziemy poznawać tor. Liczę, że na takiej pierwszej sesyjce, jak jest jeszcze troszkę wilgotno na torze, będziemy w stanie zrobić czas w granicach 2:0:10. Może poniżej 2:0:10 byłoby fantastycznie, a podczas wyścigu no to już się okaże, kto jest najszybszym kierowcą. Jeżdżam i rozjeżdżam dzisiaj!
Udało się?
Kluczyki są.
Jest dobrze? Nasze BMW E46 jest przygotowane sztos. Także mamy zamiar wygrać swoją klasę. W ogóle to mamy zamiar wygrać wszystko dzisiaj. A przede wszystkim to mam zamiar dojechać do mety i to jest najważniejsze. Wieje wiatr, piękne warunki pogodowe są. Pakujemy się i wjeżdżamy.
Jak oceniasz szanse są? Nie ma?
Oczywiście, no, trzeba zawsze być dobrej myśli. I tak się nastawiamy, że będzie dobrze.
Mamy jeszcze 45 minut na jazdy treningowe do 9:30.
No, jesteśmy na serii treningowej po pierwszym kółku na szóstym miejscu. Czasem 2:12, także uważam, że niezły czas. Czasy są od 2:03 do 2:30 jak na razie. Jesteśmy z czasem 2:12.
Jesteśmy po pierwszej sesji treningowej. Samochód prowadzi się naprawdę bardzo dobrze. Pogoda jest świetna. Treningi, na których byliśmy, dały bardzo dużo. Samochód jest przygotowany tak, jak powinien być.
Gdzie można cię znaleźć na Instagramie?
Małpka Paweł Nitro. Wpadajcie na Instagrama. Dupeczek nie ma, ale są naprawdę fajne i szybkie samochody. Piotruś, jak samochód?
Jest zdecydowanie lepiej, czuć tą poprawę, czuć, że sprzęgło bierze od góry samej. Także i przyspiesza, przede wszystkim przyspiesza. Ostatnio jak byliśmy tutaj na Silesii, to mieliśmy problem z tą.
Raz, że było mokro. Dwa, ten samochód w ogóle tak jakby miał pół mocy, nie? Nie mogliśmy w ogóle zrobić czasu powyżej, no mokro było przede wszystkim, ale czas, jaki robiliśmy, to były tam powiedzmy 2 minuty 20, a ja dzisiaj w pierwszej sesji 2:11 i to tak na powiedzmy 3/4 gazu i zimna opona, tak.
Dokładnie. Jeszcze zimna opona.
Czyli ogólnie jest lepiej.
A myślę, jest lepiej, myślę, że z każdym kółkiem, gdy opona dogrzeje, to będzie coraz lepiej. No i czujemy pewność samochodu coraz więcej, poznajemy go.
Nie, no w ogóle tam na tych szykanach i w miejscach, gdzie jest naprawdę hardkorowo, to on opona lepi i on idzie takim ogniem, że wiesz, jest strasznie twardy. Wymiana tych tulei na te poliuretany, które zrobił Artur, to jest po prostu ogień.
Mhm.
Samochód tak przelatuje, tak, jest DH.
Jest decha.
Wydaje mi się, że momentami nawet lepiej on się prowadzi niż Focus RS, którym jeździłem, nie?
No proszę.
Bo wiesz, z Focusem było to, że on jednak był ciężki, a ten samochód jest lżejszy, jest zglebiony, ma ten zawias i on naprawdę tak przychodzi tam piecem na tej prostej przy tym do nawrotu, no to miałem 180 i myślę, że tam, jak dobrze pójdzie, to dwie paki jestem w stanie wcisnąć.
Mhm. Do nawrotu. Ja powiem ci, właśnie przeciągałem na każdym biegu, myślałem, że dociągnę, nie? Jeszcze tam brakuje.
No, nie, no jest naprawdę dobrze. No i zobacz, jak Tomek szybko jedzie. Ostatnio ten samochód w ogóle nie jechał.
Nawet go gołąb nie może dogonić.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Będzie dobrze, będzie dobrze, naprawdę.
Troszkę pojawia się ból w nogach, nadwyżki w tym momencie zyskują, tak? Ci, którzy są z tyłu. Wracacie bezpośrednio do wyścigu i nie zjeżdżacie do pitlane'u, tak? To ze strefy tankowania już ruszacie zapięci, tak?
To są buty do piłki nożnej,
Gotowi do ścigania.
ale są najszybsze.
Natomiast jeżeli zjeżdżacie i zmienić kierowcę, no to a jeżeli kierowca wsiądzie do auta, dwoma nogami jest już w samochodzie, tak? Nie jest już na ziemi, no to wtedy jest to już liczone jako czas.
Za jakieś 20 minut ustawiamy się na prostej startowej. Mamy chyba szóstą pozycję startową. Czas 2:06 wykręcił Tomek, czyli jest ok. Cel na dziś: wygrać klasę i dojechać do mety. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Samochód zatankowany. Mamy nadwyżkę paliwa, więc teraz tylko czekamy na start. Chciałbym zejść poniżej 2 minut 5 sekund, czyli 2:04 byłoby super. To jest takie moje założenie na dziś, 2:04.
Liczymy na to, że nie będzie padać i to jest nasze kluczowe marzenie dzisiaj.
Górale z Opola mówili, że nie będzie dzisiaj padać.
Górale z Nizin.
Chmury rozwieją, wiatr rozwieje chmury i nie zakładamy opon deszczowych, jedziemy na hardcora i myślę, że co? Że będzie grubo. O, tam już samolot już startuje.
No, emocje eleganckie, jak zwykle, ale dużo spokoju. Musimy uniknąć jakichś kolizji, musimy pojechać tak, żeby było bezpiecznie przede wszystkim i żeby dobre tempo było.
Jest jakaś taktyka na te pierwsze przejazdy?
Myślę, że dogrzać samochód, złapać dobre tempo i później kręcić dobre czasy. Tak jest, żeby można było do końca pojeździć i chłopaki też czekają, więc musi być ostrożnie, bezpiecznie, ale w miarę szybko, solidnie i tak, żeby tempo było dobre.
Jadę czwarty dzisiaj, ostatni. Mam nadzieję, że auto dotrwa i ja będę mógł wsiąść jako czwarty i sobie pojeżdżę.
Zostają w pitlane kierowcy i samochody.
Przezarąbiście, naprawdę. Fajne uczucie. Mam nadzieję, że wszyscy dojadą bezpiecznie do mety, a nam się uda zdobyć podium. Naprawdę jest petarda. Czuję, że w tym momencie tworzy się historia, a my jesteśmy jej częścią. Przyjechałem do strefy tankowania. Mamy bardzo mało paliwa. Samochód przerywa już na ostatnich okrążeniach. Nie mogłem zrobić czasu. Cały czas 2.08, 2.08, bo przy nawrotach i na długiej prostej brakowało mi paliwa i kurde trzepało samochodem. Ale spokojnie, dotankujemy się i będzie tak. Jesteśmy w środku stawki.
Fajnie to wygląda, fajnie. Jestem pierwszy raz na tego typu zawodach i wygląda to obiecująco. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Tomek jechał pierwszy i opowie nam, jak emocje, bo pierwszy raz startowałeś z takiego...
Nie, no, tak jest. Początek, no to wiadomo, ciasno. <laughs> Bałem się, że gdzieś jakiś kontakt będzie, chociaż na te odległości były no, dość spore, prawda, bezpiecznie nawet. Natomiast no, jak wszyscy ruszyli ogniem, to trzeba było faktycznie uważać, patrzeć w lusterka, w lewo, w prawo, bo ktoś zawsze mógł gdzieś wyskoczyć.
Ale udało ci się wyprzedzić kogoś, tak.
Tak, no minąłem chyba trzy samochody. Trzy samochody, BMK taką starą, Volkswagena, no i tego gościa tym, miatą, trawa, coś tam, coś tam. No ja go zrobiłem w końcu.
A, no ale co oni... Ale oni wszyscy jechali cały czas? Czy ktoś gdzieś wyjechał? Czy...
Nie, wiesz co, jeden błąd popełnił, a trawę miałem cały czas tak, że na długich prostych ja go dojeżdżałem, tylko nie miałem momentu i kiedyś gdzieś tam spóźnił, dojechałem do niego, no jak już byłem za nim, to już wiedziałem, że będę pierwszy, <laughs> także to już po prostu ogień na piątkę. Piątka 190.
No dobra, na prostej startowej? Na tej prostej długiej, no to co 190 i trójeczka?
Tam. Tak, no to właśnie tam. 190 i do trójeczki, tak. I do trójeczki.
Do trójeczki, bo tam dwa to jest niebezpiecznie.
Dwa nie, dwa, no, ta skrzynia na dwójce szarpie.
Przy tej skrzyni, nie?
Na trójce czasem też, jak za wcześnie puścisz, a jeszcze masz wysokie obroty.
A początek ten, który stwierdziliśmy, że mamy problem z mocą, to raczej to była wina paliwa, nie?
No to nie, no to już jest... Albo kwestia tego sprzęgła.
No ale jak puszczasz to sprzęgło tak szybko...
Ale dzisiaj mówisz, czy to, co mieliśmy kiedyś?
Nie, dzisiaj, no bo chłopaki dzisiaj mówili, że jednak był jakiś tam problem z mocą, chwilowo.
A, dzisiaj. Wiesz co, ja nie miałem takiego wrażenia. Poprzednio na pewno.
Bo mi się wydaje, tak, mi się wydaje, że rzeczywiście jak jest mało paliwa, to jest ciężko, nie? Ja jak będę jechał ostatni i będę jechał na tej rezerwie, no właśnie.
Aha, bo może, no tak, bo ja jechałem pierwszy, no to ja miałem full. No to wtedy faktycznie mogło być tak, że ja nie czułem tego zupełnie.
Zrobimy tak, jak będę odczuwał, że rzeczywiście jest mało tego paliwa, to dojedziemy i dotankujemy 10 litrów, nie?
Albo nam, nie wiem, machniesz, pokażesz nam jakiś znak, albo nam napiszesz, może nam napiszesz na Messenger.
No, nie, no to... Nie, napiszę SMS-a, albo zadzwonię, powiem, dobrze jest, ale musimy dotankować 10 litrów.
Albo zadzwoń, no weź, chłopaki, no ale piątkę. Piątkę trzeba wlać.
Musimy wziąć, ogarnąć paliwo, żeby przygotować tą strefę tankowania. No jest naprawdę dobrze, jest naprawdę dobrze. Samochody, które są szybsze od nas, które miały być szybsze od nas na papierze, są za nami. Nikt jeszcze na szczęście nigdzie nie wyjechał, nikt jeszcze nic nie uszkodził. Wydaje mi się, że jest szansa na pierwsze miejsce.
No to mimo wszystko 1 litr w tą czy w tą, to wiesz.
22, dobra. No właśnie.
Wydaje mi się, że mogliśmy pójść taktycznie na jedno tankowanie mniej.
Bo ja kupiłem 50 wtedy. Kupiłem 50 i wlaliśmy wszystko, nie? Wlaliśmy 50, teraz dolaliśmy 22, no to zostanie 28 po jednym tym.
Po trzeciej jeździe będziemy widzieć, jak stoimy z czasem. Jeśli będziemy zapas, będziemy mogli...
Poczekajcie, poczekajcie, bo to jest ważne. Pytanie, czy możemy sprawdzić stan paliwa w trakcie pit stopu.
No ale co wtedy?
Panie sędzio, a czy my możemy sobie sprawdzić stan paliwa podczas pit stopu i zmiany kierowcy?
Stan paliwa możecie sprawdzić.
To jest nasz
Ja tu pilnuję.
techniczny pan, który jest odpowiedzialny za tą karteczkę. To jest bardzo ważna karteczka.
A to jest czas pit stopu.
Także to jest
Nowy rekord świata, słuchajcie, naprawdę nieźle.
F1 powinno się od nas uczyć. Przede wszystkim.
Dokładnie. 2 minuty, 4 minuty zyskujemy, co najmniej.
Tak.
No dokładnie. Bo to tankowanie to przynajmniej jest tak. Dokładnie.
A to może ważyć podium. Które miejsce?
A który teraz mamy?
No teraz mieliśmy nasze.
Bo spadliśmy. No tak, 9. pozycja nie jest źle, ale my mamy tankowania i mamy okrążeń. Aha, bo po pit stopie znowu jest od nowa wszystko. Nie no, ogólnie jest dobrze. Wpierw jechał Tomek, Tomek zrobił bardzo dobry czas, 2:04, to ja bym chciał taki czas zrobić dzisiejszego dnia. Później teraz jeździ Sławek, później wskakuje Piotr i na końcu ja. Zobaczymy, co to będzie. Zatankowaliśmy samochód już, także mamy pełny bak i teraz jedziemy ogniem przez godzinę. Kolejna zmiana, tankowanie i później już na odcince, na całym baku robimy 2 godziny jazdy, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Pogoda jest super, w naszej klasie jedzie 5 samochodów, na chwilę obecną jesteśmy na drugim miejscu i powolutku, powolutku zbliżamy się do pierwszego.
Tak myślę, no tutaj albo tam go ściągną, no to tak podjedziemy, żeby, że tak powiem, można go było robić.
Czyli ściągamy oficjalnie.
Ściągamy, dokładnie tak.
Bardzo mi przykro.
No mi też. No, dam radę.
Okej. Laweta poszła? Po niego?
Nie, ściągną go.
Okej.
Sprzęgło chyba siadło.
Okej. Widziałam, kiedy wyjść.
<laughs> Dokładnie tak, dokładnie.
I w który boks? O, o.
Na szczęście może.
To jest wyczucie.
No i co, ściągnęli E46? Miejmy nadzieję, że uda się naprawić ten samochód. Jest nowe sprzęgło za 10 koła. Nowe sprzęgło za 10 koła, naprawdę.
To już nie za 10.
Nie wiem, no wpychamy go na razie tam, nie?
Nasza historia z The Race w tym momencie została zakończona. No i co? Przykro się zrobiło. Poświęciliśmy dużo czasu, dużo pracy, trochę pieniędzy.
Znaczy no nie no, takie objawy tak jak teraz słychać, po prostu zaczęło się tłuc i już za tym zakrętem po długiej, prostej z drugiej strony toru już zaparkowałem z boku i się zatrzymałem i czekałem na pomoc, no już nie było innego wyjścia.
Chowane i ja tego nie widzę.
Co się nam zepsuło? Most, dyfer. Most się nam zjebał. Także, no kurde, wsadziliśmy już tyle siana i nie jeździ to tak jak powinno. Wszystko.
No nie, no słabo, nie? Po pierwsze, sam nie pojeździłem, po drugie, wiesz, taka sytuacja też w całym zespole jest, nie? Że jest taki lekki kwas, nie? Że mamy auto, nie jeździmy i tylko wkładamy kasę w niego.
Life is brutal. Niestety nie pojeździliśmy. W sumie zrobiliśmy może z 300 km po torze i na chwilę obecną samochód wraca na warsztat. Moi drodzy widzowie, jest mi bardzo przykro, bo niestety nie dojechaliśmy do mety. Nasze BMW po 2 godzinach odmówiło posłuszeństwa. Prawdopodobnie zepsuł się w nim dyfer. Czas mieliśmy bardzo dobry, bo do momentu, kiedy samochód był w stawce, mieliśmy średni czas okrążenia 2,04, czyli bardzo dobry czas. Wtedy właśnie byliśmy na drugim miejscu w klasie, a nasz samochód był piątym samochodem w generalce. Niestety, motosport jest bardzo brutalny, nawet najbardziej perfekcyjne samochody potrafią się zepsuć. Nasz samochód nie był perfekcyjny, ale włożyliśmy w niego bardzo dużo pracy. Poświęciliśmy na cały The Race dużo swojego życia prywatnego, żeby wystartować i żeby zwyciężyć. Niestety w tym sezonie się nie udało. Uda się nam na pewno w przyszłym sezonie i na pewno będzie dobrze. Dołożymy jeszcze troszkę kasy, troszkę pracy i nasza czarna perła na pewno będzie święcić triumfy na europejskich torach.
Auta wjadą. Oczywiście będzie można pozbierać flagi i race punktów. Mam prośbę, chłopaki. Bardzo, bardzo chciałbym wszystkim podziękować i pogratulować, bo tworzycie historię tego obiektu również, jak i historię na nowo endurance wyścigów długodystansowych w Polsce, tutaj na Silesia Ring. Nasze dzieci będą o tym pamiętać. Super, bardzo gratuluję. No kurde, jesteśmy na torze wyścigowym, nie tam jakiś tor szkoleniowy czy coś. Tor wyścigowy, naprawdę tor wyścigowy.
Czy ja mogę tu usiąść? Samochód zwycięzcy! 89. rocznik, to nie jest ważne. To jest naprawdę bardzo szybki wóz.
Tknęliśmy motosport w Silesii, rozumiesz, co się wydarzyło? Prawdziwy motosport.
10.11.2023, The Race, pierwszy wyścig na Silesii, prolog przyszłego sezonu, przechodzi do historii. W chwili obecnej, jak już wiecie, nasze BMW 46 nie dojechało do mety. Zrobiliśmy bardzo dobry czas, bo średnia na okrążeniu to jakieś 2 minuty 04, czyli jeżeli byśmy dojechali do końca w takim tempie, a myślę, że to tempo byłoby bardzo dobre, to zajęlibyśmy drugie miejsce w swojej klasie i piąte miejsce w całym wyścigu. Niestety nie udało się. Nie załamujemy się, poprawiamy samochód, budujemy go po raz kolejny i mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się nam wystartować w całej serii i oczywiście liczę na podium. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam Was wszystkich do subskrybowania mojego kanału i widzimy się już po nowym roku na The Race.